Poszedł Lopez! Dawaj, dawaj!
Dawaj, Lopez!
Dawaj, Lopez!
Dawaj!
Dawaj!
Dobrze!
Po męsku, po męsku!
Dawaj! Mocniej!
Dawaj! Dawaj, ciągnij!
Mocniej! Dawaj, dawaj! Idziemy! Dawaj!
Grzejesz, dawaj! Szybciej, szybciej! Szybciej! Szybciej, dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj!
Jak na treningu! Jak na treningu, wal, mocniej!
Mocniej!
Dobrze, tak teraz! Dawaj! Mocniej! Dawaj!
Jest! Wyciągaj! Poszedł, poszedł! Dawaj, Maniek! Dawaj! Dawaj! Mocno do odcięcia, dawaj, dawaj! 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 Jedziesz! Jedziesz! Jedziesz, jedziesz! Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Wstawaj! Wstawaj, dawaj! Dawaj! Jedziesz! Ciągnij! Teraz jedziesz szybko, co ci grozi? Dawaj! Przyspiesz! Przyspiesz! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, trzymaj go, trzymaj!